Witam Was na kolejnym filmiku z terrarystyki. Dzisiaj będzie kolejny filmik z giełdy, znaczy giełdy, z zakupów z giełdy. A co kupiłem? No to rzecz jasna. Najoczywistniejsze to świerszcze. Nie wiem, czy to są bananowe, czy jakieś inne. Pewnie bananowe. Taką wizytóweczkę dostałem. Nie wiem, jak ktoś chce, no to sobie może zobaczyć. Dwie dyszki za świerszcze. Tak mogę położyć. Potem, no, na początek karmuwa rzecz jasna. Oczywiście byłem na giełdzie Zoo Egzotyka w Warszawie, także no możecie sobie tam też pojechać. Karaczany, dość sporo tego kupiłem, znaczy sporo, paczkę. I tu ta paczka kosztowała, żeby nie skłamać, chyba 15 zł. Także też nie aż tak dużo. Muszki i owocówki, rzecz jasna, dla stworzeń, które kupiłem i dla nie tylko. Także sporo karmy. A muszki i owocówki, nie wiem, czy tanio, czy drogo, nigdy nie kupywałem, bo nigdy nie było takiej potrzeby. Także to najpierw. Kupiłem, jeśli chodzi o wystroje, takie fajne, niby do akwarium, ale do terrarium coś czuję, że się też by sprawowały. Takie trzy, takie spoczko, taki też jeden. Ogółem to kosztowało 3 zł, to 3, to 3 i to 6, także też dużo nie kosztowało, też dużo nie kosztowało. Taki korzeń, 2 zeta, ostatnie 2 zeta mi zostało, to kupiłem korzeń. No, a jak widać, no fajnie będzie fajnie będzie mógł zrobić sobie pajęczyny, na przykład tutaj jakiś na holotele, czy coś takiego, czy jakiś maluszek. Skorpion nawet fajnie by mógł się skitrać tutaj, także czas nawet to leżało. Na pewno to jakoś wykorzystamy. Dobra, to idzie na bok. Teraz przechodzimy do ciekawszych. Rzecz jasna. No i tak. Chyba najciekawszym dla was, no nie dla mnie, no bo ja nie jestem fanem, to będzie żaba. Kupił ją mój brat, tak samo jak kiedyś w sumie na poprzedniej giełdzie ślimaki, jak widzieliście. Nie wiem, czy filmik z nimi był, albo będzie, albo nie będzie. To nie wiem, to się zobaczy. Nazwa żaby jest taka, ja się na żabach rzecz jasna nie znam. Ja tylko bardziej pajęczaki. I jakby ktoś chciał kupić, no to nie wiem, czy polecam. Na pewno będzie jakiś filmik z robienia terrarium. Nie wiem, kiedy go wstawię, no bo dość sporo jest filmików na zapas. Na przykład ten dzisiaj idzie. Nagrywany jest o godzinie 14:25 i pewnie od razu po nagraniu wstawię. No to tu jest taka żabka.
Dalej idąc, rzecz jasna, jak zwykle musiałem kupić skorpiona, nie umiem się powstrzymać od kupywania jakiegokolwiek skorpiona. Ale tym razem zaskoczę was, wreszcie nie żaden Heterometrus i tym bardziej nie Petersi. Cyk. Oto on. Widać nazwę? No widać mniej więcej. Chcę się wyostrzyć. Jest to rzecz jasna mały skorpion. Tutaj jest i to jest dorosły, co najlepsze. Maluszek, ale jest dorosły. To jest śmieszne. On wygląda jak L1 Petersi, coś takiego. L2. Także śmieszny śmieszny skorpionik. Kupiłem w dość dobrej cenie. Chromatopelmę Cyaneopubescens. No fajna cena była, za nią wziąłem dwie dyszki. Także bardzo dobra. A za niego dałem też dwie dyszki. Za żabę nie wiem ile, chyba tam 6 dych brat dał. Ale to nie wiadomo. No, teraz dalej idąc, to niestety niedawno zdechła mi Versicolor i od tej samej osoby kupiłem kolejną, tak jakby, z jakąś tam małą przeceną. Zobaczcie, jaki to jest piękny pająk. Ten jest mega nabity. Z nią już tego błędu nie popełnię, który popełniłem, rzecz jasna. Inna wentylacja, dużo lepsza. Zobaczcie, jak on jest piękny. Też nie jest najmniejszy. Ja nie chciałbym, żeby ona wyłaziła. Oj, sorki. Kurde, ale przygniotłem na nogę. Dobra, w każdym razie niechcący. No, nie chciałbym, żeby ona zbytnio wyłaziła, bo nie chciałbym jej łapać. No, taki szybki filmik, bo muszę coś wstawić dzisiaj. No i nie zapomnijcie o konkursie, który jest na Flowerhorna, Electric, jakieś tam ryby Electric Blue, tyle pamiętam. Jeszcze jakieś trzecie ryby. Wygrają trzy rzecz jasna osoby. Wszystko jest, mój brat powiedział w poprzednim filmiku, w sumie on to organizuje, ja zbytnio się na rybach nie znam, dlatego powiedziałem, co wiedziałem. No, to polecam wbić na tamten filmik, wystarczy spełnić tylko 5 podpunktów, aby wygrać w sumie dość spoko ryby. Także do usłyszenia, do zobaczenia, no i cześć. Rzecz jasna, nie zapomnijcie o subiku, dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia, łapce w górę i komentarzu. Możecie też napisać, co wy kupiliście, co wy zamierzacie kupić, albo coś takiego. Ja z wami się żegnam, do usłyszenia, cześć.